W liceum dotarł do mnie egzemplarz Nowego Testamentu. Ja jako ateista zacząłem go czytać, mówię, o to teraz sobie przeczytam i będę miał na katolików argumenty, że to chrześcijaństwo to bzdura, że Jezusa nie było, że tam przeczył sam sobie, że tam ci apostołowie to kłamali. No przeczytam, wybiorę, podkreślę sobie i będę wiedział. Nie pasował mi koniec Ewangelii, że Jezus fajnie, już go podziwiałem za te różne, za odwagę, za niesienie tak rewolucyjnych, takiego rewolucyjnego przesłania, takiego odrzucenia religii tej panującej w czasach żydowskich. Nie, no i mówię, dlaczego Jezus przegrał na koniec? No przecież, przecież no jeśli to wszystko prawda, no to jakieś tam legiony aniołów powinni skopać dupę Rzymianom i, i tym żydowskim władzom i, nie, i Jezus powinien tam być królem i tak dalej. Dopiero w, w osiemdziesiątym szóstym roku, czyli to tam, to już byłem chyba na czwartym roku studiów, to dopiero zaczęło, to mnie to dotarło i to sam nie wymyśliłem, tylko, tylko inny człowiek musiał mi powiedzieć, dlaczego Jezus tak skończył, a dokładnie nie skończył. Bo ja kończyłem na ukrzyżowaniu, a przecież potem było zmartwychwstanie. I on powiedział mi dwie prawdy, które domknęły mi system. Po pierwsze, Jezus żyje. Jezus nie umarł. Tak jak Nietzsche powiedział, że Bóg umarł. Nie, nie, to Nietzsche umarł, a Jezus żyje. Wow! Czyli jest tu koło mnie, stoi. A on mówi, a teraz on stoi kołacze. Chce wejść do twojego życia, ponieważ on za ciebie umarł. Ja wtedy zrozumiałem, że ja jestem grzeszny, zły, bo wcześniej myślałem, że jestem dobry człowiek, naprawdę. Obiektywnie, no to tam górna półka, nie? Ale on zaczął mówić o egoizmie. Mówię, wow. No mówię, narkomanem to ja nie byłem, pijakiem nie, ale egoistą to jestem. To rzeczywiście, to prawda, co on mówi. Ten misjonarz amerykański akurat, nie? I właśnie z powodu, jeden z powodu pijaństwa, inny z powodu tam zdradzania żony, trzeci z powodu egoizmu. Wszyscy byśmy trafili do piekła. A Bóg nas kocha. Dlatego Jezus poszedł niewinny i umarł za moje grzechy. Za moje winy On zapłacił raz na zawsze. A zmartwychwstanie jest dowodem, że Jego ofiara została przyjęta. Wtedy zawołałem: Jezu, chcę być Twój na zawsze, zbaw mnie.